Cześć, tutaj Hanczak, a to jest kolejny odcinek ESKA Reakcji. Dziś zaprosiłem do studia gościa specjalnego. To Michał Szpak, który zareaguje na swoje archiwalne filmiki. On jeszcze nie wie, co go czeka.
To jest pierwszy viral polski po prostu. Fajnie.
A i nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zaczynamy. No to pogadamy sobie jak Michał z Michałem dzisiaj. Witam cię serdecznie. Bardzo się cieszę, że cię widzę, ale teraz pytanie, czy ty lubisz oglądać siebie samego na ekranie?
Witam i ja. Zależy. Zobaczymy, co mi pokażecie.
No właśnie, zależy, co to będzie.
<laughs> Oby były same pikantne sceny.
Słuchaj, będą tylko najlepsze kawałki, naprawdę. No i też przy okazji cię zapytam o parę historii, które są związane z tymi filmami.
Spoko.
To co, startujemy?
Udział w Gimhicie jest dla mnie początkiem kariery, ponieważ gdy zaśpiewałam piosenkę Chłopaki nie płaczą, jury nie wyraziło złej opinii o tej piosence i o moim głosie, lecz wyraziło dobrą.
Proste.
<laughs> Co to był za występ? Co to był za wywiad? Czy to był pierwszy twój wywiad?
Tak, to był mój pierwszy wywiad. To musiało być gimnazjum, dlatego że Gimhit to był właśnie konkurs piosenki szkolnej i on dość mocno się rozrósł na nasze województwo i nie tylko chyba. Czy ja coś tam śpiewałem? Może tak, może była to moja i twoja nadzieja?
Moje źródła mówią, że miałeś wtedy 13 lat.
Czyli to jest gimnazjum, czy nie?
To było gimnazjum w takim razie.
No to gimnazjum. Wyglądałem tam, jak miał 7. Wciąż 7.
Właśnie, masz tak samo jak...
<laughs>
Zaczęliśmy od bardzo mocnego kawałka. No to zobaczmy kolejny. Co to był za występ?
To była miejscowość pod Tarnowem, z tego co pamiętam. Mój kumpel miał wypadek na motocyklu i to była taka msza, która miała pomóc mu w zebraniu środków na to, aby można było go zrehabilitować po prostu.
I tam zaśpiewałeś Ave Maria.
I tam zaśpiewałem Ave Maria Pucciniego, Puccini, tak mi się wydaje. Cóż mogę rzec, to jest utwór, który mi zaserwowała moja siostra. Pamiętam, jak ona go zaśpiewała pierwszy raz, to już było wtedy, kiedy ona mieszkała we Włoszech i ja usłyszałem to, jak ona śpiewała to na jakiejś ceremonii tam właśnie i od tego czasu utkwił mi tak mocno w pamięci, że no chciałem po prostu go sam wykonać.
Brzmiało anielsko, mimo że nagranie technicznie już dzisiaj brzmi źle.
No bo stare jak świat, stare jak świat.
Ale rzeczywiście no to trudna jest pieśń. Zobaczmy w takim razie kolejny film z archiwum Michała Szpaka, o którym nawet nie wie pewnie.
Z archiwum X, dokładnie. <laughs> O, kocham to. To jest Edyta Górniak, jakby ktoś pytał.
To jest w związku z produkcją Netflixa i chyba film się nazywa Volcano Man właśnie. I to była część promocji tego filmu.
Tak jest. I tu wcieliłeś się w takie ikoniczne postaci związane z konkursem Eurowizji.
Tak. ABBA, Lordi, Edyta Górniak,
A która postać była najtrudniejsza do odegrania?
Portugalczyk.
Salvador Sobral. On rzeczywiście taki bardzo introwertyczny.
Tak. Więc to było najtrudniejsze ze względu na to, że ciężko było go pokazać, chociaż na szczęście on miał też takie swoje tiki sceniczne, takie introwertyczne, więc na tej podstawie można było troszeczkę się oprzeć na tym, jak go przedstawić.
Pogrzebaliśmy jeszcze trochę, mamy kolejny filmik.
Oczywiście było tak, że No, tutaj oceniam Mary z Polski. Ja ciebie w ogóle nie słyszałem. Te górne partie, wydaje mi się, były takie ściśnięte, także generalnie pozytywnie.
Jakby się wsłuchać, troszeczkę tej Mary pocisnąłeś. To jest w ogóle hit, że potem po latach spotkaliście się w Drag Me Out.
Tak. My na ten temat w ogóle rozmawialiśmy ze sobą, tak, to było...
Tak? Pamięta o tym Mary, co jej powiedziałeś?
Ja jej nie pocisnąłem za bardzo, ja po prostu skomentowałem ją w tamtym okresie. Żadna siła, jeśli mamy jakąś determinację, nie jest w stanie zatrzymać tego, co pragniemy zrobić, więc ewidentnie Mary z Polski po prostu wiedziała, czego chce i dotrwała do momentu, w którym może to robić profesjonalnie. Pozdrawiam zresztą ją bardzo serdecznie.
Sprzedam wam ciekawostkę, jeszcze jedną taką trochę backstage'ową. To był 2014 rok, konkurs organizowany przez Uniwersytet Warszawski. 10 lat później zgadnij, kto był w jury tego konkursu w 2024.
Mary?
Nie, ja byłem. <laughs>
<laughs> Merry Christmas!
Może też komuś pocisnąłem i w przyszłości będzie gwiazdą. Tego sobie życzymy.
A to nie był pocisk, no przecież ja jej tam niczego...
No dobra, to nie był pocisk, to była ocena, życzliwa ocena.
Ja po prostu powiedziałem, że nie, w niektórych momentach nie dociąga do dźwięków, co zresztą można też, wydaje mi się, usłyszeć to, no.
To pomogło być może. Dzięki temu dzisiaj Mary jest tu, gdzie jest i spotkała Michała w Drag Me Out. A my spotykamy się już z kolejnym filmem.
O, to jest zbroja czerwonego smoka, którą specjalnie na ten wykon ściągałem. Oh yes. To był mój pierwszy raz na Opolu, tak. Boże, jak ja tęsknię za tymi czasami. Naprawdę moja wyobraźnia była wtedy w żaden sposób nieograniczona.
A ten strój to rzeczywiście był poszukiwany po różnych dziwnych sklepach, żeby w ogóle go skompletować, tak?
Nie, nie, nie. Była taka strona, coś w stylu Rock Metal Shop, tylko że polska strona. Na niej były wykuwane zbroje elfów, smoków, Różnych wojowników, którzy później się spotykali na polach bitew.
Masz ją do dzisiaj?
Zbroję?
To jest...
Nie. Nie wiem, czy nie jest teraz w Muzeum Piosenki Polskiej w Opolu.
Zobaczmy kolejny film z twojego życia.
Co sobie myślisz, jak czytasz komentarze, w których ludzie twierdzą, że jesteś satanistą, antychrystem?
Super, kocham to. Jestem lucyferianinem. To prawda, do dzisiaj.
Co to znaczy i skąd pomysł na tę stylówkę?
To jest pomysł na stylówkę, który trochę nawiązuje do wyobraźni science fiction, gdzie wszystkie te postaci z kosmosu są trochę zielone, zielonymi ludkami. A co do całej sytuacji Illuminati, owszem, no co, no razem z Beyoncé po prostu robimy, pieczymy pianki na ognisku, śmiejąc się wszystkim w twarz prosto. <laughs> Na pewno.
Zobaczmy w takim razie kolejny filmik.
Nie zginie nigdy dzięki nim! Nie! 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 Zapomnieli przytwierdzić mi ją do podłogi, ale się ruszała niestety, ale to dobrze. Jak już to zobaczyłem na świeże oko, że tak powiem, no to jest w tym jakiś trud, który symbolizuje też w jakiś sposób walkę o tolerancję w Polsce po prostu.
Od tego utworu też się zaczęła taka twoja kariera już na oczach wszystkich, nie?
Tak.
Bo to śpiewałeś w X Factorze.
Tak, to był pierwszy medialny wykon, który doprowadził mnie do tego miejsca, w którym jestem teraz. Poza tym to też dla mnie niezwykle ważny dzień, bo jako pierwszy wykonałem utwór Hiob, grając na fortepianie, gdzie ja naprawdę nie gram na takich rzeczach i to było dla mnie potrójnie stresujące.
Zobaczmy w takim razie kolejny materiał.
A lot.
Okay. And this hair has become your signature. Everyone knows it's Michał Szpak when they see it.
Wtedy powiedziałem...
How long have you been growing it?
<laughs> 30 minutes.
No.
Really? Ale bardzo, ja w ogóle z tą ekipą cały czas
Sorry, I don't know, maybe. <laughs> That's magic.
mam z nimi kontakt. On się mnie zapytał po prostu, jak długo zapuszczałem włosy, a ja mu powiedziałem, że 30 minut, a bo myślałem, że jak długo suszę włosy. Jest to pamiętna sytuacja, dlatego że oni bardzo często do tej sytuacji też wracają na swoich social mediach.
Ale fryzjerzy byliby szczęśliwi, gdyby ludziom tak szybko rosły włosy.
Ach! A jak ja bym był szczęśliwy, wtedy miałbym fryzury świata, po prostu wszystkie.
Zostaniemy jeszcze poniekąd w klimacie Eurowizji.
Nie widziałem tego bardzo dawno, tak.
Serio? Nie wracasz do tego występu?
Nigdy nie wracam do wykonów, które już zrobiłem. Może raz, zaraz po tym, jak to się wydarzy, no bo to już jest zawsze przeszłość. Jakby ogromny sentyment mam do tego i wielkie emocje, ale to już było, więc czas na nowe.
Kto wie, czy jeszcze nie eurowizyjne w przyszłości?
Kto wie? Kto wie? Kto wie?
Kto wie, tego jeszcze nie wie nikt.
<laughs>
Ale nie wykluczasz tego.
Nie wykluczam.
Ale na razie jeszcze pogrzebiemy w przeszłości, no bo materiałów z przyszłości nie mam niestety.
A szkoda!
A szkoda.
<laughs>
Dziwny jest ten świat,
Ale tu byłem zestresowany, bo jak ja mam vibrato w takim wysokim, to znaczy, że musiałem być zestresowany. Przed wyjściem na scenę jest, w każdym teatrze są schody takie backstage'owe i pamiętam, że w ostatniej jeszcze, zaraz przed wyjściem pobiegłem, żeby sobie domalować kreskę eyelinerem.
Lecz ludzi dobrej woli jest więcej.
Tego nie widziałem. No nie wiem, kiedy ostatni raz to widziałem, ale to było bardzo, bardzo dawno. Cały czas jest tak samo emocjonalnie naładowane jak wcześniej.
Wtedy wszystko się zaczęło, a co było dalej? Jeszcze mamy kilka filmów.
I jeszcze kilka filmów mamy? Boże!
Jak ja bym ci miał doradzić, to nie bierz Kuby.
Świeżo.
Wyczułam tutaj dużo miłości.
Jesteśmy na czasie.
I wiesz, i szacunek dla starszych, to jest niesamowite, po prostu wiesz.
Tak. A ty jesteś starszy?
No od ciebie, bo już o 62 lata.
Ile? O nie.
No.
To do seniora.
No dobrze.
Co to była za historia? Przecież potem wszystkie portale pisały spina między Michałem Szpakiem a Kubą Badachem.
Nie mówię tak, nie mówię nie, nie dementujemy tego, nie wiem, o co chodzi. Jest konflikt i tyle.
No i znowu się będzie klikać. No to zobaczmy kolejny filmik.
All these lines on my face get clearer.
Tak wyglądam bez zarostu. Już nie pamiętam nawet. Do dzisiaj nie wiem, jak to wykonałem, siedząc. A to jest jeden z najtrudniejszych utworów ever. Wiem, że nawet później dostałem komentarz od córki perkusisty Europe, że jak ty to wykonałeś na siedząco, czy coś takiego, że to jest niemożliwe, taki przytyk dostałem, ale no jest to fantastyczne wspomnienie, tak.
No już ładnych parę lat minęło. Nie pamiętam, który to był rok.
No, to było jeszcze przed Eurowizją.
To teraz będzie impreza, którą myślę rozpoznasz. A przynajmniej twoi fani rozpoznają.
Ale to już było, znikło
Pamiętam Maryla zaraz przed, my się umówiliśmy, była próba, Maryla do mnie przychodzi i mówi: Michał, wiesz co, to ja jednak zaśpiewam tą pierwszą zwrotkę, zacznę, a ty przejmujesz drugą. Ja mówię, no dobra, dobra. I wychodzimy na scenę i leci <laughs> utwór i nikt nie śpiewa. I Maryla się patrzy na mnie, dlaczego ja nie śpiewam? A ja mówię, Marylka, ty miałaś to śpiewać.
Tak się dogadaliście, żeście się nie dogadali.
Tak się dogadaliśmy się, że się nikt nie dogadał, ale wykon był epic po prostu.
Tylko Maryla chyba może mieć bogatsze stylizacje od ciebie na scenie, mam wrażenie.
Fantastyczne jak zawsze, naprawdę. Ja Marylę kocham.
Zapraszam cię teraz do kolejnego filmu. Zobaczymy, jakie reakcje wzbudzi.
Kultowe. To jest pierwszy viral polski po prostu.
Questa canzone per Marlena.
Później wszyscy chcieli życzenia. Wszyscy. Do dzisiaj mi piszą zresztą ludzie. Po prostu włączyłem podkład jakiś, znalazłem gdzieś i to było jeden one shot.
Dla kogo to wtedy wykonywałeś?
Dla mojej siostry Marleny, więc to musiał być styczeń.
Nagrałeś to dla siostry, ale wrzuciłeś to na publiczny...
Wrzuciłem to na publiczny, no bo chciałem, żeby ludzie ocenili, czy takie życzenia są spoko. Nie zdawałem sobie sprawy, że <laughs> będzie to aż taki duży zasięg miało, ale się tego nie wstydzę, wręcz powiedziałbym, że cieszę się, że mam takie odpały i życzę sobie, żeby jeszcze się takie pokłady energii we mnie znalazły, żeby nagrywać takie rzeczy właśnie.
A jak siostra zareagowała na te życzenia?
No, siostra szczęśliwa. Zresztą do dzisiaj wszyscy jej przesyłają, jaki filmik, no taki. A poza tym połowa Polski chce, żebym nagrał dla nich życzenia urodzinowe, więc...
Dobrze, no to w takim razie coś z zupełnie innej beczki.
To jest w Wiedniu, w teatrze, z wiedeńską orkiestrą.
I to jest właśnie twoja siostra.
To jest moja siostra, tak. Fajnie. Pierwsza część koncertu była mojej siostry, druga część koncertu była moja, a później się spotykaliśmy jako duet.
Bardzo ładne wspomnienia, rodzinne.
Piękne, piękne wspomnienia.
No to na koniec coś nierodzinnego. Myślę, że to może być mocny strzał.
Powtórzę trochę Edzie, że naprawdę
Nie, jednak się nie ugryzę w ten język. Nie jestem Edzia.
Bambi!
No jak mam do ciebie mówić?
Bambi?
Bambi? No dobra, to czekaj.
Edward, Eddie, Bambi.
Eddie, Eddie, dobra, Eddie.
Edward?
Jest okej? Ale Edzia jest taki czerwony znak.
Okej, Eddie. Dobra, zakreślone. Nie skonsultowaliśmy tego wcześniej.
Czyli jak będziesz chciał być złośliwy, to możesz mówić Edzia.
Edzia!
Nie no, żartuję oczywiście, teraz Eddie.
Czy ty z każdym musisz mieć jakąś spinę w voice'ie?
Ale to są takie fantastyczne spiny, że życzmy sobie takich w życiu.
Może to też wynika z jakichś emocji właśnie w tej walce o uczestnika.
My musimy się ścierać między sobą, na tym polega też ten program.
No poza tym widzowie uwielbiają emocje, różne, po obu stronach tej sceny.
Zdecydowanie. Pozdrawiam Edzie. Fantastyczna po prostu niespodzianka, że tak powiem, dla mnie, bo żadnego z tego filmu, który dzisiaj obejrzałem, nie widziałem bardzo, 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 bardzo długo. Ja jestem szczęśliwy z tego powodu, że mogę być z wami przede wszystkim i mogę być tutaj i mogę cały czas generować nowe rzeczy.
Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, koniecznie dajcie łapkę w górę. No i też napiszcie, który z tych filmików najbardziej Was rozbawił. Widzimy się w kolejnym odcinku. Premiera w każdy piątek o 18:00.